Dziewczynko, chcesz zobaczyć szczeniaczki w mojej piwnicy?
Mamusia mówi, żeby nie rozmawiać z nieznajomymi. Do widzenia.
Tu jesteś, kochanie.
Mamusiu, co mam na głową?
To liczba razy, kiedy uniknęłaś śmierci. <gasps> Kochanie, zrobiłam ci śniadanie. Dzięki. Mamo, co to jest? Śmierdzi jak ze śmietnika. Pancake'i z ananasem, twoje ulubione. Wiesz co, nie jestem głodna, zjem, złapię coś w szkole. Miłego dnia! Co się właśnie wydarzyło? Dziewczyny, nie uwierzycie! Właśnie dziś uniknęłam śmierci. Świetnie. W końcu wasz klub jednego uniknięcia się rozpadł. Co? Jak? Jesteś najbardziej ostrożną osobą, jaką znam. No, zaraz po mnie. No wiem, 15 lat nie unikałam śmierci, aż tu nagle mama próbuje mnie nakarmić przeterminowanymi pancake'ami, które pewnie miały salmonellę. Oj, nie dramatyzuj. Ja mam 6380 i żyję. Bo unikasz śmierci co najmniej raz dziennie, od kiedy do domu obok ciebie wprowadził się seryjny morderca. Pan Bartosz to miły facet. Gdyby nie te krzyki z piwnicy czasem o 3 rano,